Kaszubskie Łodzie Pod Żaglami to przede wszystkim impreza morska w najbardziej morskim miejscu w naszym kraju, czyli na Półwyspie Helskim. Na tym festynie spotykają się przede wszystkim mieszkańcy chałup, którzy zapoczątkowali te spotkania, rybaków przede wszystkim, ale mieszkańców, po to, żeby można było razem się spotkać, poświętować, ale też i się pościgać, bo oczywiście są to też regaty, regaty łodzi żaglowych, ale nie tylko, bo dzisiaj odbędą się również regaty łodzi drewnianych, wiosłowych, a także łodzi pychowych. Dzisiaj oczywiście rybacy już na takich łodziach nie poławiają. Są to bardziej łodzie turystyczne, dostosowane do potrzeb turystyki, ale są one stylizowane. Są to niejednokrotnie wierne kopie właśnie tych łodzi, które tutaj w XIX wieku wypływały na połowy z rybakami na małe morze.
No nie są to tylko wyłącznie pomeranki, bo to są różne jednostki, które tutaj pływają. To są łodzie pomocnicze, to są również tak zwane kuny, to są żakówki, więc nie tylko pomeranki. Pomeranek to jest chyba, to w zasadzie chodzi o wymiar, między innymi o żaglowanie. Pomeranka miała ożaglowanie gaflowe, te pozostałe miały ożaglowanie rozprzowe. Więc są to i te mniejsze do 8 metrów i powyżej 8 metrów. Przeważnie pomeranka miała powyżej 8 metrów i ożaglowanie gaflowe było, więc są dwa typy jednostek. Nawet bym powiedział trzy, bo to niektóre są jeszcze mniejsze. Dlatego, że one są płaskodenne, brodzą bardzo płyciutko, są bardzo szybkie, bezpieczne, bo są stosunkowo do swojej głębokości, do zanurzenia bardzo szerokie. Wysokość masztu też jest odpowiednia, więc naprawdę są bardzo szybkie i bardzo, bardzo, bardzo bezpieczne te łodzie, więc na pozór wydawałoby się, że ciężkie, ale naprawdę są to szybkie jednostki.